Na początku może powiem, że bardzo cieszę się, że mam dzisiaj tak dostojnych gości. Jestem zaszczycona obecnością Państwa dzisiaj tutaj w ośrodku, bo to dla nas bardzo ważny dzień. Zakończyliśmy inwestycje i z dniem 1 lutego tego roku ośrodek będzie mógł przenieść swoją siedzibę po prawie 29 latach działalności na ulicy Rybaki 3 już tutaj do nowego miejsca przy ulicy Marii Skłodowskiej-Curie 1. Zakończenie inwestycji nastąpiło 7 grudnia 2020 roku. Potrzebowaliśmy trochę czasu, żeby tutaj wszystko uporządkować, żeby to miejsce było gotowe na nasze przeniesienie. Przenosimy się oficjalnie od 1 lutego. Od 1 lutego pacjenci już tutaj będą przebywać, będzie już czynny oddział całodobowy, będzie działała poradnia. Właśnie ten przełom stycznia, właściwie końcówka stycznia, początek lutego, to jest taki okres naszej przeprowadzki.
Jak pani porównałaby tą poprzednią siedzibę na ulicy Rybaki do tej nowoczesnej?
Ta nowoczesna to jest tak naprawdę 4 razy więcej miejsca. Ona jest czterokrotnie większa. Tam ja mam 860 metrów, a tutaj 2700, więc to jest znacząca różnica. Jest przestrzeń, są dużo większe gabinety terapeutyczne, są te gabinety grupowe, bardziej takie jasne, przestronne. Poza tym jesteśmy dostosowani dla osób niepełnosprawnych, co było bardzo trudne na Rybakach. Tutaj mamy dwie windy, tutaj mamy specjalne pomieszczenia dla osób niepełnosprawnych. W starej lokalizacji bardzo trudno było nam to zapewnić. Więc jest zarówno ta jakość, jak i ilość pomieszczeń, jak i sam taki jakby metraż tych pomieszczeń, to jest wszystko większe. Całość inwestycji kosztowała ponad 22 miliony 40 tysięcy. Całość inwestycji. Pierwszy etap to jest drugie piętro, to jest ten etap, który jakby dotyczył realizacji pomieszczeń przygotowanych pod ZOL 4 miliony 600 ponad. Kolejny etap to jest ponad 17 milionów. To jest ten etap tutaj, gdzie teraz się znajdujemy, czyli parter, pierwsze piętro, piwnica. Etap dotyczył głównie przygotowania modernizacji pomieszczeń i wyposażenia pod działalność uzależnień.
Bardzo ważna inwestycja, inwestycja, która się rodziła w bólach, bo ona była planowana 20 lat temu. Wreszcie jest finał tych olbrzymich trudności, przede wszystkim planistycznych, ale i finansowych, bo tak jak Państwo w projekcji finansowania zauważyliście, to obciążenie województwa podlaskiego było ogromne, to prawie 18 milionów, fundusze unijne 2,5 miliona i ze Skarbu Państwa to było 5,5 miliona, także olbrzymi wysiłek województwa, żeby taki obiekt powstał. Ale ta instytucja, ta placówka naprawdę była placówką wiodącą w województwie podlaskim. Ona nadawała rytm pracy dla tego rodzaju leczenia terapii.
I uzależnień. Także myśmy szli jakby w ciemno, bo wiedzieliśmy, że ten ośrodek, ta jednostka naprawdę nas nie zawiedzie. Ona będzie świadczyła dobre usługi dla ludzi uzależnionych i myśmy mieli pewność, że to wypali. Natomiast no, nie ma nigdy pewności, że byśmy zainwestowali tak olbrzymie pieniądze, żeby to się nie udało. Trzeba było potwierdzić to badaniami, sondażami, ale i powołać takich ludzi na te stanowiska wykonawcze, żeby oni potrafili wykonać te zadanie. I tu dobry przykład pani Renaty Szymańskiej, dyrektorki WOPiTu, która była taką kobietą, jest kobietą energetyczną, bardzo sprawną organizacyjnie i tego zadania dotrzymała, bo ona miała pełnomocnictwa zarządu województwa podlaskiego i w naszym imieniu wykonała tę inwestycję. Jesteśmy jej bardzo wdzięczni, że zrobiła to profesjonalnie, w dobry sposób. I dzisiaj widzimy efekt tej pracy. Poza tym, że myśmy nadzorowali jako województwo tą inwestycję. Bardzo jestem zadowolony z tego budynku, a przede wszystkim z tego drugiego piętra, gdzie bardzo liczymy na to, że będziemy podpisywali kontrakt z Narodowym Funduszem Ochrony Zdrowia i będzie 30 łóżek na to leczenie osób starszych, które chorują na przewlekłe choroby. Ale też jestem szczęśliwy, że wokół tego obiektu zrewitalizowaliśmy tak naprawdę bardzo zły kwartał powierzchni miasta Łomży. On był zdegradowany, był zaniedbany, było dużo śmieci, było patologii dużo. Teraz jest pięknie, teren jest monitorowany, tych zagrożeń, tych niepotrzebnych nie ma. Także z tego jestem naprawdę szczęśliwy również, że ten obiekt w całości został uporządkowany. Jest urząd gminy obok, są inne instytucje, naprawdę cieszę się, że to estetycznie również tak wygląda, a pacjenci mają nowe możliwości i będą lepiej leczeni, natomiast sami pracownicy będą pracowali w lepszych warunkach i myślę, że te warunki będą ich motywowały do lepszej pracy i do bardziej efektywnej.
Z jakimi problemami najczęściej zgłaszają się pacjenci?
Najczęściej są to problemy związane z uzależnieniem od alkoholu. To jest jakby ten obszar uzależnienia, którego ciągle jest najwięcej. Kolejną grupą to są osoby uzależnione od narkotyków i od uzależnień behawioralnych. Tutaj przodują hazardziści, osoby uzależnione od internetu, od komputera, gier komputerowych. To jakby to są główne grupy.
A jak jest z pacjentami, czyli z dziećmi, które są uzależnione właśnie od komputera i od internetu? Czy wielu macie takich pacjentów?
Mamy tych pacjentów, tak może nie ma ich bardzo dużo, ale te osoby są, zdarzają się, przychodzą, głównie rodzice przyprowadzają zaniepokojeni stanem dziecka i tych pacjentów mamy.
My nie wiem też, co będzie się działo teraz po tym okresie, kiedy te dzieci są tak naprawdę w zdalnym nauczaniu i ten ich czas przed komputerem został bardzo wydłużony. Zobaczymy, czym to będzie skutkować. Jakby z mojego punktu widzenia to myślę, że będzie coraz większy problem, jeśli chodzi o internet i komputer. Dzieci spędzają bardzo dużo czasu na grach komputerowych. Więc może to być taka grupa, która pojawi nam się wtedy, kiedy już skończy się pandemia, kiedy będzie można swobodnie się poruszać i wtedy zobaczymy, co to będzie znaczyło dla tych dzieciaków.